Dzień dobry, moim i Państwa gościem jest Tomasz Kloc, dyrektor sprzedaży Ekoenergetyka.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry. E, proszę mi powiedzieć, jakie są perspektywy rozwoju transportu ciężkiego, e, tego elektro, e, elektrycznego, niskoemisyjnego?
Transport elektryczny e, przybiera na sile, czy przyspiesza e, zdecydowanie, ponieważ już dzisiaj każdy mm, producent e, samochodów ciężarowych oferuje sta- e, w swojej ofercie auta e, elektryczne. Pojawiają się nowe standardy ładowania, pojawiają się odpowiedzi producentów na pewne ograniczenia wynikające z czasu ładowania, to znaczy pojemności magazynów energii na samochodach elektrycznych, ciężarowych są dość znaczne po to, żeby samochody miały odpowiedni zasięg. No i to wszystko wymaga dostosowania infrastruktury do ładowania tychże pojazdów. I takim standardem, który dzisiaj prezentowaliśmy jako firma na właśnie kongresie, była satelita i, i taki hub ładowania M C S, to jest Megawatt Charging System. Jest to specjalny standard właśnie dedykowany do aut ciężarowych, dzięki czemu ten czas ładowania będzie liczony w minutach właściwie. To znaczy wiemy, jak wygląda praca kierowcy, cztery godziny jazdy, czterdzieści pięć minut przerwy i cztery godziny jazdy i to wszystko zostało tak zaprojektowane, aby taki kierowca w ciągu tej przerwy, czyli tych czterdziestu pięciu minut, a nawet w krótszym okresie, to znaczy trzydziestu minut, naładował się na kolejne cztery godziny pracy, czyli na kolejne około e, tam trzystu sześćdziesięciu kilometrów e, zasięgu. No i ta technologia dzisiaj już jest, tak? Dzisiaj już też jako energetyka, jako Ekoenergetyka prezentowaliśmy takie e, rozwiązania. To jest, tak jak powiedziałem, taki hub, to znaczy jest osobno stacja ładowania, osobno taki user unit, czyli satelita. Ta nasza satelita dodatkowo wyposażona jest w kabel, oprócz M C S-u oczywiście w kabel taki o standardzie C C S, czyli dotychczasowy standard, więc de facto każdy, kto zainstaluje taką stację ładowania czy taką satelitę, będzie w stanie ładować pojazdy ciężkie i pojazdy również lekkie, każdy typ właściwie pojazdu.
A ile mniej więcej, właściwie jak możemy w czasie określić elektryfikację flot ciężkich? No bo musimy pamiętać o tym, że to jest bardzo dużo pracy związanej właściwie ze stacjami ładowania, to też są ładowarki w tych pojazdach, więc jak to będzie wyglądało?
No można przyjąć, że niestety w Polsce to tempo elektryfikacji jest wolniejsze niż na zachodzie, więc nie, co niektórzy sceptycy mówią, no to będzie długo, długo jeszcze trwało. Natomiast pamiętajmy, że Polska też jest takim hubem transportowym. Bardzo dużo u nas się dzieje, jeśli chodzi o, o ten transport ciężki. Mamy też legislację, która w tym kierunku zmierza, to znaczy A F I R, który, który wszedł w kwietniu tego roku i też narzuca budowę właśnie hubów, hubów przy trasie T E N T. Co sześćdziesiąt kilometrów przy trasach szybkiego ruchu powinny powstać stacje w obu kierunkach do ładowania, właśnie między innymi również aut ciężarowych. My jako firma wspólnie z firmą EcoN już stworzyliśmy pierwszy hub do ładowania pojazdów ciężkich w Polsce. Jest dostępny, ładuje ciężarówki. Natomiast to, co dzisiaj prezentujemy, to jest rozwiązanie na przyszłość. A jeśli chodzi o przyspieszenie, no wierzymy, że wszystkie te rzeczy związane właśnie z legislacją, z finansowaniem, bo to był też bardzo istotny element, czyli program wsparcia. Tu mamy przygotowywany program wsparcia przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. To wszystko się dzieje i, i na pewno będzie to w znaczny sposób przyspieszało elektryfikację e, i budowanie tych punktów ładowania, szybkich punktów ładowania na terenie Polski. No już nic poza jednym oczywiście, dostępną mocą przyłączeniową, bo to jest taki element, który od początku e, mocno, mocno wpływał na tempo rozwoju elektryfikacji. Natomiast tutaj no też między innymi P S N M próbuje wesprzeć całe środowisko związane z elektromobilnością, żeby ustawodawca pewne rzeczy zmienił, żeby można było szybciej pozyskać pewną moc przyłączeniową, żeby można było jakby no, partycypować w tej elektromobilności odpowiednio szybko, a nie żeby decyzje trwały przez kilkanaście nawet miesięcy, tak? Decyzje związane właśnie z mocą przyłączeniową dla danego miejsca hubu, bo to jest dzisiaj największe wyzwanie. Poza tym jest ok.
W takim razie jak skutecznie elektryfikować właściwie te floty?
Skutecznie to optymalnie, to znaczy floty, firmy będą pod wpływem i legislacji, i pewnych rzeczy związanych chociażby z firmami, z którymi współpracują, ponieważ no, towary wożą dla kogoś, ten ktoś to najczęściej to są duże firmy. Duże firmy dzisiaj są zobligowane do tego, aby raportować, mówię tutaj o E S G, ten ślad węglowy jest również liczony, jeśli chodzi o łańcuch dostaw. Te wszystkie elementy w połączeniu ze sobą no, będą wywierały pewien nacisk i, i presję na to, żeby pojawiały się we flotach auta zeroemisyjne. Ale to jest jakby ta jedna część. Druga część, no to oczywiście wszystkie te rzeczy Mają poprawić nasz komfort życia i naszych dzieci, tak? To nie zapominajmy przede wszystkim, po co to robimy, bo to jest taki nadrzędny element. No i miejmy nadzieję, że te wszystkie rzeczy wzięte razem pod uwagę, no, będą wytrącały jakieś tam sceptyczne głosy. No, jedynym dzisiaj ograniczeniem może być oczywiście budżet, natomiast to też wspomniałem, te elementy też są przewidziane w przyszłych programach wsparcia przez N F O Ś w Polsce, więc myślimy, że to bardzo mocno przyspieszy.
Bardzo dziękuję za rozmowę, a Państwu dziękujemy za oglądanie.
Dziękuję bardzo.